Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Colosseum. W dzisiejszym odcinku, no cóż, w sumie niby nie będzie się działo zbyt wiele, ale jednak będzie się działo. A co będzie się działo? Będziemy w tym odcinku, to czyli w sumie niewiele, bo jedną walkę, ale z kimś naprawdę ważnym. Będziemy walczyć z samym Mirrorem B. Dlatego zanim zaczniemy walkę, lepiej dobrze przygotować jest nasz team. Myślę, że do walki z Mirrorem B dobrze będzie, jeśli użyję Qwilfisha oraz Espeona, będą mi potrzebne Pokemony, które naprawdę mogą ładnie przywalić. Myślę, że te dwa będą idealne. W takim razie więc chodźmy. Drogę do Mirrora B już chyba domyślacie się, którędy pójdziemy. Bo w sumie nie przeszliśmy tylko jedną drogą i właśnie ona będzie prowadziła do samego Mirrora B. Właściwie Mirror B jest najsilniejszą osobą, jaką się będziemy mieli teraz okazję zmierzyć w najbliższym czasie. No i droga do Mirrora B jest tutaj. Tędy jeszcze nie szliśmy. I w sumie, jak, jeśli się wam chce, możecie się tu obejść dookoła, ale naprawdę tutaj nie ma po co chodzić, dlatego ja nie będę tutaj nigdzie chodził dookoła. Tu nie ma żadnych przedmiotów, nie ma praktycznie niczego, co mogłoby nas zainteresować. Musimy przejść do tej oto jaskini i tutaj, właśnie za tą jaskinią będzie się krył sam Mirror B, jak zresztą słyszymy po muzyce. Widzimy też również tańczące Pokemony, więc przejdźmy tymi drzwiami. I oto jest i on, Mirror B, w swoim dzikim tańcu. Ehu! E, strasznie późno, cudeńka. E, strasznie się zmęczyłem, czekając na was. Wyłączać muzykę! O, kiedy tak na was czekałem, to strasznie się zgrzałem. Nie podniecę się tak tym. A wy byliście... A kiedy wy byliście zajęci mieszaniem naszych planów. Ale wy byliście zajęci mieszaniem naszych planów. O. E, już byliście bardzo blisko wywrócenia wszystkiego do góry nogami. Ale ocalę nasz plan, e, pokonując was, maluchy. A więc nadszedł czas na ostatni szalony taniec przed wielkim triumfem. Przed wielkim finałem. Niech gra muzyka! I oto Cyper Admin Mirror B chce z nami walczyć. Więc Mirror B wysłał Pokemony, które właśnie widzieliśmy przy wejściu, czyli trzy, dwa Ludicolo. Mirror B ma aż cztery Ludicolo i jeszcze jednego dosyć nietypowego Pokemona. Także Qwilfish, który jest, która jest w Hyper Mode, w Hyper Mode oraz Espeon, która może, który może przywalić, a nie mylą się te uczucie, ostro Returnem, no idealnie do tej walki. Także Return! I przy tej oto przyjemnej muzyczce za chwilę rozprawimy się z Mirrorem B. Znaczy nie sądzę, żebym z moimi Pokemonami miał jakiekolwiek szanse na porażkę z nim. Mirror B jest naprawdę jednak cienki, ale w porównaniu z innymi trenerami no wypada dosyć nieźle. Takie trochę masło maślane, ale dobra. W każdym razie teraz Ludicolo jeden i drugi użyli Rain Dance. Właściwie drugi niepotrzebnie, bo mm, tylko u jednego to miał jakiś efekt. Jeden Ludicolo ma zdolność Rain Dish, która y, co turę wzmac... znaczy dodaje H P, kiedy pada deszcz. Więc dobra, teraz zamieńmy się ruchami. Przywalmy odwrotnie. Tak, krytyczny Shadow Rush. Wręcz idealny. No i właśnie dlatego wybrałem do walki tutaj y, Qwilfish, bo ona ma umiejętność Swift Swim, która wzmacnia y, właśnie sz szybkość y, w czasie deszczu. Dwa Ludicolo od y, Mirrora B też mają tę umiejętność, a z kolei dwa mają Rain Dish. No i teraz za akcji wejdzie teraz czwarty Ludicolo. Cztery Ludicolo nie są jakimś nadzwyczajnym wyzwaniem, ale ostatni Pokémon Mirrora B może jednak przyprawić nam troszeczkę problemów. A co to będzie za Pokémon? No zaraz się dowiemy. Dlatego Shadow Rush! Oby krytyczny! Jest! Shadow Rush krytyczny w wykonaniu Qwilfish naprawdę zabiera sporo H P. To naprawdę silny atak. Uuu, Razor Leaf. Atak ostrym liściem, który w walka dwa na dwa rani oba Pokemony. Na szczęście Qwilfish udało się uniknąć tego ataku. A więc Espeon Return! Bardzo dobrze. Troszeczkę, no połowa H P powiedzmy. O, Leech Seed. To jest kolejny nowy ruch, który rozsiewa na Pokemonie nasiona i z kolei to, co z nich wyrośnie, zabiera co między turami H P naszemu Pokemonowi i daje je przeciwnikowi, który użył tego ruchu. A nawet jeżeli Pokemon, który tego ruchu użył, padnie, wtedy to będzie już dodawać H P kolejnemu Pokemonowi, jaki wyjdzie w jego miejsce. Więc ja myślę, że rozsądnym rozwiązaniem byłoby po prostu wymienienie Espeona na Skiploom, która przyda mi się yy, w walce z kolejnym Pokemonem. I Seeda możemy bez problemu unieszkodliwić ruchem Rapid Spin, więc no, <laughs> trudno, żeby Espeon znał ten ruch.
Także Jumpluff, znaczy Skiploom, aj, ciągle mi się myli. Ta pewnie jak Skiploom ewoluuje, będę mówił na Jumpluffa Skiploom, a nie Jumpluff. Okej, Espeon ma kolejny poziom, bardzo dobrze. I próbuję poznać Psy Beam. Jest to kolejny nowy ruch typu psychicznego, który jest trochę silniejszy od Confusion. I ma siłę aż sześćdziesiąt pięć i dwadzieścia P P. Dlatego zamienię go zamiast Confusiona. Zaraz efekt ma ten sam. Yy, może oszołomić. Chyba ma trochę mniejsze szanse na oszołomienie niż Confusion. Ale za to jest o piętnaście silniejszy, więc jak najbardziej jak go przyjmiemy. I teraz do akcji wchodzi ostatni Pokémon Mirrora B. Kolejny, troszeczkę jakby tańczący Pokémon Sudowoodo, który okazuje się być Shadowem. Teraz wiecie, dlaczego wysłałem do walki yy, Qwilfish. Qwilfish wysłałem z nadzieją... Znaczy Qwilfish, nie Qwilfish, tylko Skiploom. O, mylą mi się te nazwy Pokémonów. Yy, Skiploom, bo zna Sleep Powder. Chociaż tu jest kolejny nowy Pokémon, jest to Pokémon yy, kamienny. Więc ataki typu kamiennego będą super działały na Skiploom. Dodatkowo jeszcze ma Hard Rock, który o pięćdziesiąt procent wzmocni siłę tych ataków. Więc naprawdę, naprawdę może mocno przywalić. Ale na szczęście udało mi się go uśpić. Ją właściwie, bo to jest ona. A więc Ludicolo używa Dive. No tak, to nie było zbyt efektywne na Skiploom, bo to jest Pokémon roślinny. Dobra, jakby tu mądrze zro-, to zrobić? No dobra, więc przywalmy Shadow Rushem w Sudowoodo, a Ludicolo spróbujemy uśpić. Bo w sumie Qwilfishem nie będę... Znaczy, znowu mi się... Skiploom nie będę w nic atakował, bo to nie ma raczej większego sensu. A może uśpię właśnie Ludicolo, który jest właściwie ostatnią formą Latada, też o tym nie wspomniałem. Czyli Pokémon wodno-, roślinno-, wodno-roślinny. Tak, i bez większych problemów udało nam się go uśpić. Ale Sudowoodo się obudziła i używa Rock Slide. Niedobrze. No tak z pewnością rozwali mo-, moją Skiploom. Zdziwiłbym się, gdyby tak się nie stało. No właśnie, więc teraz złapanie y, Sudowooda może się nieco skomplikować. Idź, y, Umbreon, ty będziesz najlepszy do tej walki. O, zobaczymy, jaki efekt będzie miał z, y, Secret Power. Może to sparaliżuje, albo też jest cień szansa, że, że uśpi y, Sudowooda. Więc warto spróbować. Dlatego ostateczny Shadow Rush! I Ludicolo ginie. Albo mdleje. Zemdliłem Ludicolo. Troszkę expa. I Secret Power.
Avocado. Lol. O, Sudowoodo używa low kick. No i wybrał złego Pokemona, bo to był atak typu walczącego i na trujących Pokemonach ataki walczące, jak widzicie, nie są najlepszym wyborem. Dobra, zawołajmy teraz Qwilfish, niech ocknie się z Hyper Mode'a, bo już nie będzie mi on potrzebny. A w czasie walki jest cień szansy, że padnie. Dlatego o, cios krytyczny. Umbreon. Dobra. No cóż, chyba jednak nie uśpimy Sudowooda, ani nic mu nie zrobimy nadzwyczajnego, dlatego... O, możemy zrobić Minimize. Minimize jest kolejnym ruchem, który zwiększy mi unikliwość, więc to się przyda. Eee, dobra, zrzućmy może jakimś Pokebolem, na przykład Great Ballem. Great Ball powinien w zupełności wystarczyć na tą Sudowoodo, ale możliwe, że nie pierwszy. Mam też Ultra Ball, ale je chcę zachować na jeszcze trudniejsze do złapania Pokemony. Raz, dwa, trzy, jest! Mamy Sudowooda! Świetnie. No i tym samym sposobem pokonaliśmy Mirrora B. Nie, nie mogę wyrobić z tempem, o, a nie! Te. Za szybkie tempo narzuciliśmy dla Mirrora B i jego Pokemony za szybko padały. Jak, jak, jak mogłeś to zrobić? Nawet nie myślicie, nie myślcie, że wam ujdzie to na sucho. E... Pewnego dnia e... z przyjemnością skopię was e... w moim eleganckim tańcu. E... O, i nie poddam się z planem Pokemonów Shadowów. Chodźcie, uciekamy! I Mirror B wraz ze swoimi Pokemonami zwiali. Uuu, słyszymy jakieś głosy. Wes, słyszałeś te odgłosy? To musi być Plasli. Myślę, że te odgłosy dochodziły zza tamtych drzwi. Tak, no dobra, zejdźmy z tej oto tutaj platformy, gdzie w gwieździe była gwiazda Mirror B. Już pokonana. O, i tutaj mamy T M, T M czterdzieści dziewięć, który zawiera, cóż za ruch on zawiera? On z tego co się orientuję chyba zawiera Tor... nie. Zawiera Snatch. Snatch jest kolejnym fajnym ruchem, który właściwie zna nasz Umbreon. Jest to ruch, który kradnie pozytywne efekty, yy, bądź też negatywne, ale tego nie jestem pewien. Yy, jeżeli na przykład, no to działa tak, na przykład jeżeli Pokémon użyje chociażby Harden i wzmocni swoją obronę, my użyjemy wcześniej Snatch, no to wtedy Snatch przechwyci atak i obrona wzmocni się nam zamiast przeciwnikowi. Bardzo fajny atak. Już chyba się powtarzam. Dobra, i tu mamy Plusleya, ale zanim cokolwiek zrobimy z Plusleyem, najpierw delikatnie, delikatnie po boku trzeba pozbierać to, co tutaj leży. A co to mamy? Co tutaj mamy? Tu mamy E N file, kolejny E N file, więc przeczytajmy E N file'a P.
Czemu ja mam w tłumaczeniu F napisane? Okej, w każdym razie czytamy. A jest on o oczyszczaniu Pokemonów. Dosyć ciekawy temat. Pokemony Shadowy są maszynami do walki stworzonymi przez zamknięcie ich serca. Drzwi do, wrót do ich serca. Yy, proces przywracania Pokemonów Shadowów jest znany jako oczyszczanie. Dokładnie nie wiadomo, jak yy, oczyścić Pokemona Pokemony Shadowy, ale jest pewnie kilka yy, sposobów. Musimy wyeliminować ten defekt i stworzyć Pokemona Shadowa, którego nie da się przywrócić do normalnej formy. Laboratorium Shadow Pokémon, szef Ian. No tak, Pokemony Shadow właściwie możemy przywrócić do normalnej formy, co będziemy mieli już, nie, co będziemy mogli zrobić już właściwie niedługo. I tu mam kolejny nowy przedmiot, jakim jest Macho Brace. Macho Brace jest kolejnym przedmiotem, który... Yy, kolejnym nowym przedmiotem, yy, który służy do trzymania Pokémon... Jest dla trzyma... Dajemy go do trzymania Pokemonom i sprawia, że lepiej ros, że Pokemony lepiej rosną, ale za to s-, y, mają obniżoną prędkość. Ten przedmiot nie robi nic innego, jak podwaja punkty I V, które Pokemony zarabiają przez walki. E, efektem ubocznym jest właśnie obniżenie e, zarabiania punktów I V. No i tutaj mamy Plusleya. No i teraz słyszymy Duckinga. Wes! Plusle! Wes! Nic ci nie jest? O! I Plusle! Mirror B y, zwiał, więc teraz wszystko wróci do normy. E, Ducking! Nie wiem, nie wiem co powiedzieć. To nic nie mów. Ach, daj spokój, Silva. Najważniejsze, że jesteśmy cali. Wes na dobre przepędził Mirrora B. Hmm, co jest, Plusle? Pewnie jesteś głodny. <laughs> Dobra, Wes. Idziemy szybko z tej paskudnej jaskini. No i przenieśliśmy się do biura Duckinga. Wes, e, wiele ci zawdzięczamy. Z całego serca ci dziękujemy. Jeśli byś się spóźnił, to pewnie Plusle byłby już Pokemonem Shadowem. Straszne. E, cieszę się, że wszystko dobrze się skończyło, tatusiu. I pewnie Plusle też. No, Plusle pewnie też się cieszy. A jakże? Co się dzieje? Hmm? Co się dzieje, Plusle? O, ty chcesz? Ha, dobra, rozumiem. Wes, mógłbyś wziąć mojego Plusleya ze sobą? Mm, Plusle mówi, że y, chce wam pomóc.
Tak, dobrze. Nie możesz pozwolić, żeby to uszło tym bandytom na sucho. Wspaniale! Mamy nowego, słodkiego i odważnego członka naszej druży- w naszej drużynie. Wes, liczymy na, liczę na ciebie. No i Plusle wskoczył do nas i wskoczył prosto do komputera. Został umieszczony pewnie w boksie. Zamierzam wszcząć śledztwo w sprawie tej organizacji Mirrora B. Skontaktuję się z wami od razu, jeśli tylko się czegoś dowiem. E, przypomniałem... Przypomniało mi się. Przypomniało mi się. Wes, daj mi swój numer P D A. P D A, właściwie tak to się powinno wymawiać. Daliśmy swój numer Duckingowi. Świetnie. E, czyli skontaktuję się z wami, jeżeli czegoś się dowiem. Fajnie. A może jeszcze masz coś do powiedzenia? Może i Mirror B zniknął, ale to nie jest... Yy, to nie oznacza końca planu Shadow Pokemonów. Musimy działać szybko. Musimy jak najszybciej zebrać jakieś ważne informacje. Właśnie. Głęboko pod tym miastem jest inne miasto zwane The Under. Czy jakby podziemie. Yy, pewnie ludzie Mirrora B przemycają tam Pokemony Shadowy. Mam zamiar trochę się rozejrzeć w The Under. Powodzenia, Silva. No, z Kingiem już gadaliśmy. Chciałem zagadać do Marcy. Bądźcie państwo dobrzy dla Plusleya. No, zapewne będziemy. Czyli tak, Plusley trafił do kompa, więc chodźmy go zobaczyć w kompie. Jest to jeden z niewielu nie Shadow Pokemonów, jakie możemy zdobyć w Pokemon Colosseum. Kompa mamy na komisariacie. No i znowu wpada na nas Johnson. O, przepraszam, szeryfie. Mam ważną wiadomość. Mirror B i jego ludzie opuścili miasto. Ha? Szeryfie? E, ty nie jesteś szeryfem? <laughs> Wybacz. Tu jestem Johnson. To żadna nowość, słyszałem już to tu i tam. O, tu jesteś, szeryfie. <laughs> Zupełnie jak dziecko. <laughs> Jestem pewien, że Mirror B uciekł z yy, podkulonym ogonem, bo mnie się wystraszył. Tak, tak, na pewno. To pewnie wasza zasługa. Słyszałem od jednego z ludzi, słyszałem to od jednego z ludzi Dunkinga. Dziękuję. W imieniu całego miasta dziękuję wam obojgu.
Ale mam też złą wiadomość. Yy... Dobra, się zapędziłem. Ale mam też złą wiadomość. Centrala doniosła, że jakaś tajem, tajemnicza organizacja planuje objąć władzę nad, nad światem. Nie wiem, czy to ma jakiś związek z tym Mirrorem B, ale lepiej bądźcie ostrożni. Nie bądźcie też lekkomyślni. Czy my kiedyś byliśmy lekkomyślni? My na pamięć wiemy, jak przejść tą grę. Więc lekkomyślni nie byliśmy. No dobra. Co my tu mamy? Więc zerknijmy do y, boksów i tu mamy kolejne nowe Pokémony Shadowy. Nie wiem, czy wam pokazywałem Dunsparce'a, Swablu chyba też wam pokazywałem, ale nie pokazałem wam Shadow Sudowoodo, którego zdobyliśmy w tym odcinku. Więc Sudowoodo jest Pokémon kamienny, ma zdolność Sturdy. Yy, w wolnym tłumaczeniu to chyba znaczy krzepa, czy krzepliwość, coś takiego. No i sprawia, że z ataków, które zabierają bezpośrednio całe życie, zostawia jeden H P, bo takie ataki też są. Yy, dosyć fajna zdolność. Sudowoodo jest raczej dobry w ataku i dobry w defie, ale dosyć wolny i cienki w spec ataku. Jest to Pokémon kamienny. Na Shadow Rush. No i tutaj mamy kolejnego nowego Pokemona, jakim jest Plusle od Tankinga. Jest to Pokémon elektryczny, ma umiejętność plus, która zwiększa yy, siłę, kiedy walczy razem z minusem. Minus to nic innego jak yy, Pokémon przeciwny do Plusle'a, jakim jest Minun. Czyli Pokémony plus i minus. Kiedy razem walczą, walczą, to są najsilniejsze. Ma naturę Naive, która z tego co się orientuję obniża obronę, nie, obniża atak albo specobronę. Chyba atak i dodaje nam szybkości. Nie, nie może obniżyć ataku. Specobronę chyba obniża, tak. Obniża specobronę i dodaje szybkości. Ma level trzynasty, dosyć niski, zna Growl, który może obniżyć atak przeciwnikowi, Thunderwave, który sparali- może sparaliżować, Quick Attack, który wali zawsze szybciej oraz Helping Hand, który wzmacnia siłę przeciwnika. Drugiego naszego Pokemona. Nie ma żadnych odznaczeń. Także jest to jeden y, z niewielu Pokemonów nie Shadowów, jakie możemy zdobyć. W poprzednim odcinku nazwałem ten box Shadow, więc no, ten Pokemon raczej tutaj nie pasuje, dlatego przeniosę go do innego boxa. A skoro są tutaj normalne Pokemony, to nazwę go Normal. No. No cóż, i to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku z serii Pokémon Colosseum. Ja zapisuję grę. No i cóż, żegnam się z wami. Mamy już siedemnaście Pokémonów Shadowów, gramy siedem godzin siedemnaście minut. No cóż, to do usłyszenia w kolejnych filmach z serii Pokémon Colosseum i być może nie tylko. To cześć!